Jak oddychać na pilatesie? Te rzeczy powinnaś zapamiętać. Po pierwsze, na pilatesie ważniejsza jest faza wydechu niż wdechu, więc skup się na tym, żeby wydychać powietrze do samego końca. Po drugie, na pilatesie oddychamy torem boczno-żebrowym, czyli uruchamiając przestrzenie między żebrami z boków i z tyłu, a nie tylko falując brzuchem w czasie wdechu. Raczej właśnie chcemy, żeby ten brzuch się nie ruszał, a cały oddech kierujesz w boki, w tyły żeber. Po trzecie, wdech zawsze bierzemy nosem. I w klasycznym pilatesie Joseph Pilates sto lat temu tak napisał, że wydech robimy ustami, natomiast według wszystkich najnowszych badań lepiej oddychać zarówno wdech i wydech nosem, więc współcześnie nauczyciele pilatesu trochę to różnicują. Niektórzy, tak jak ja, każą oddychać nosem zarówno wdech, jak i wydech. Niektórzy są wierni tej pierwotnej metodzie Contrology i oddychamy tam wdech nosem, wydech ustami. Najważniejsza rzecz, nie wstrzymuj oddechu. Pamiętaj, żeby oddychać powoli, spokojnie, w tyły żeber i nie wstrzymuj oddechu, nawet jeśli jakieś ćwiczenie jest trudne. Jeśli twój instruktor nie podpowiada ci w trakcie treningu, gdzie brać wdech, a gdzie brać wydech, to masz dowolność. Zaufaj sobie, zaufaj temu, że jeśli oddychasz powoli, dokładnie, ale intuicyjnie, to nic złego ci się nie stanie. Bo wiadomo, są takie zasady, że z wydechem większe spięcie, z wdechem bardziej na rozciągnięcie, ale czasem instruktor specjalnie odwraca tę zasadę oddechu, żeby właśnie dać ci jakiś challenge. Więc zaufaj sobie i po prostu oddychaj.